Tak, Epsylionie główny, niedługo zdobędę kolejny kawałek czytnika X, a pomogą mi w tym te durne smoki. Jak się pozbyłem ich króla, to od razu zaczęli mnie słuchać i ogłosili mi nawet Smoczysławem X. No, więc akurat niedługo zdobędę kolejny kawałek czytnika X, który pomoże nam w naszym wielkim planie. No dobrze, w twoim wielkim planie, Rety. Ach, kurczę, dobrze. No, bez odbioru. Z kim gadałeś, królu Smoczysławie X? A, z nikim. Mniejsza o to. Niedługo, jak wiecie, znowu zaatakujemy Wodnian. Dlatego trzeba się przygotować, żeby im spuścić wreszcie łomot za to, że nie chcą się z wami podzielić żywnością, tylko musicie biegać i w ogóle łapać i w ogóle jak jakieś zwierzęta. Właśnie, a wy jesteście smokami. Właśnie, niedługo im pokażemy. Dokładnie. Jednak przygotujcie się, bo jak wiecie, to znowu nie będzie łatwo. Wiecie, jak oni umią się bić dobrze. Oj, wiemy, wiemy, król Smoczysławie X. No, więc trzeba się przygotować. Pamiętajcie, to nie będzie łatwe, bo musicie ich wreszcie pokonać i odebrać im i im pokazać za to, że nie chcą walczyć. No, królowo Władysławo Dziesiąta, jeju, <laughs> jaka dziesiąta, czwarta, przepraszam. No, nie powiedzieliśmy dzisiaj śladów smoków. Dobrze. No. Ale możesz mi wytłumaczyć, dlaczego oni w ogóle chcą nam dowalić? No widzisz. Bo oni po prostu, no nie chcą poprosić o tą żywność. A gdyby poprosili, no to oczywiście by dostali. Tylko no, oni po prostu nie chcą o to poprosić, bo nie znają słowa proszę. A no tak. No cóż, jutro pewnie znowu nas zaatakują, jak już po raz. Nawet nie liczę już, który raz. Smutne to, no ale cóż, trudno się mówi. No wiem, wiem, królowo Władysławo IV. Dobra, trzeba się przygotować, bo jak wiecie, jutro znowu nas zaatakują, więc trzeba się przygotować. Dokładnie. Dobra. Więc niedługo trzeba iść spać. Może kiedyś nastanie pokój. Może tak, ale póki co, jak wiecie, oni nie chcą akurat, a nie chcą poprosić, bo myślą, że akurat nie wiadomo jacy są i dlatego nie chcą. Myślą, że są lepsi od nas i dlatego właśnie, no cóż, nie chcą nas poprosić o żywność. No tam. Może kiedyś się pogodzimy. Może tak. Dobrze, smoki, atakujcie! Do ataku! A, zaraz ich zniszczę, a ja poszukam czegoś. Za chwilkę wracam. Chwila, moment. Już, dobra. Do ataku, wodnianie!
Do ataku. Nie dajcie im się. Pokażcie, że akurat nie damy się atakować. O. Co? Jak ona? Przecież... Dziwne, nie widziałem nigdy, żeby wodnianka to potrafiła. Bo ona jest królową. Kupi. Gazie. <laughs> Dobrze. Epsylion numer 5 do Epsyliona głównego. Już mogę wracać. Znalazłem kawałek czynnika X. <laughs> Bez odbioru. Ej, gdzie jest król Smoczysław X? Okłyka. Dobra, uciekamy, a sami nie damy rady. Hurra, wygraliśmy. Przecież zawsze wygrywamy. Hurra! No kurcze wodne. Znowu, zaraz, co to za portal? Co to za portal jakiś? Gdzie ja jestem? No i nie mieliśmy króla, mamy już. Witaj, król Smoczysławie XI. Jestem, a właściwie co mi to przeszkadza.